Już za kilka dni dowiemy się, które filmy i którzy aktorzy i którzy twórcy zostaną nagrodzeni Oscarami w tym sezonie. W tym materiale opowiem Wam o tym, jakie są przewidywania związane z rolami aktorskimi. Zacznijmy więc od aktora drugoplanowego, bo tutaj nominowani to Sacha Baron Cohen za kolejny film o Boracie, Daniel Kaluuya za Judas and the Black Messiah, Leslie Odom Jr. za Pewnej nocy w Miami, Paul Raci za Sound of Metal i Lakeith Stanfield za Judas and the Black Messiah. I jeżeli chodzi o to, kto według bookmacherów najprawdopodobniej otrzyma tego Oscara, to jest to Daniel Kaluuya za Judas and the Black Messiah. Co ciekawe, Daniel Kaluuya rywalizuje jednocześnie z Lakeithem Stanfieldem, który także za rolę w tym samym filmie jest nominowany do Oscara. Będzie to taka trochę kalka bratobójczej walki, którą oglądaliśmy najpierw w samym Judas and the Black Messiah, a może na samej gali Oscarowej także dojdzie do jakiegoś starcia pomiędzy tymi aktorami, którzy no naprawdę dzielą i rządzą w tym filmie. Jednak Kaluuya ma moim zdaniem trochę mniej ciekawą rolę, ale robi z nią rzeczy naprawdę niesamowite. Pokazuje ogromną charyzmę w wielu scenach, pokazuje się z takiej dominującej strony, pokazuje to, jak przemowa może stać się pewnym właśnie takim performancem, pewnym popisem aktorstwa. W Judas and the Black Messiah jest jedna taka scena, która absolutnie mnie zmiotła i właśnie jest ona związana z tym, co Daniel Kaluuya robi tam na ekranie. Czarnym koniem tej kategorii jest Paul Raci za The Sound of Metal. Paul Raci nie jest aktorem o przepastnej filmografii, nie zrobił wielu filmów, w których byłby jakąś rozpoznawalną postacią. Niemniej jakby w branży już od jakiegoś czasu jest i w tym filmie pokazuje się z naprawdę imponującej strony. Imponującej dlatego, że tych scen, w których on się w ogóle pojawia, jest stosunkowo niewiele. Tych minut ekranowych Paul Raci otrzymuje mało. Niemniej potrafi z każdej tak naprawdę sceny, z każdej kwestii wycisnąć coś wyjątkowego pod względem takiego niuansu emocjonalnego. Także dla mnie on każdą scenę, w której się pojawia, po prostu kompletnie kradnie i pokazuje, jak właśnie z nawet małych kwestii, małych scen można czasami stworzyć kreację, która po prostu zapadnie widzowi w pamięci na długie, długie miesiące. Tak było właśnie w wypadku Paula Raciego w The Sound of Metal. I ja trochę trzymam kciuki, że to właśnie on dostanie tego Oscara na najbliższej gali. W kwestii aktorek drugoplanowych mówimy o Marii Bakalowej za kolejny film o Boracie, Olivii Colman za Ojca, Amandzie Seyfried za Manka, Glenn Close za Elegię dla Bidoków i Yuh Jung-youn za Minari. Yuh Jung-youn to aktorka, która najpewniej wygra, jeżeli chodzi o to, jak obstawiają, czy jakie stawki proponują nam bookmacherzy. To właśnie koreańska aktorka otrzyma tego Oscara. No, jest to ciekawa propozycja i szczerze mówiąc, pomimo właśnie tych przewidywań, byłbym zaskoczony, że to ona tego Oscara otrzyma. Z jednej prostej przyczyny. Jest to rola nieanglojęzyczna. W większości scen, w których ona występuje, mówi ona w języku koreańskim, a nie po angielsku. Także jest to pewna taka rzecz, której Akademia Filmowa za bardzo nie lubi. Oni wolą język angielski, najlepiej, żeby nie było napisów i tak dalej. Także jeżeli faktycznie Yuh Jung Youn otrzyma tego Oscara, no będę zaskoczony, chociaż może nie powinienem być aż tak bardzo zaskoczony, no bo przypomnijmy sobie, że w zeszłym roku to Parasite zgarnęło niemal całą pulę, jeżeli chodzi o najważniejsze Oscary. Inną ciekawą propozycją, która mnie by ucieszyła, gdyby faktycznie była nagrodzona, to Maria Bakalova za kolejny film o Boracie. Jest to rola komediowa, rola oparta o mnóstwo improwizacji, o mnóstwo interakcji z prawdziwymi ludźmi, którzy nie wiedzieli o tym, że występują w filmie. I jest to też rola, w której Maria Bakalova się pokazała amerykańskiej publiczności, skradła ich serca i tak naprawdę jest ona jednym z takich największych objawień tego sezonu. Także jej zwycięstwo nie zdziwiłoby mnie aż tak bardzo, a na pewno by mnie ucieszyło, ponieważ jest ona jednym z takich najjaśniejszych punktów drugiej części Borata. W kategorii najlepszego aktora pierwszoplanowego nominowanych zostało pięciu aktorów, w tym Riz Ahmed za Sound of Metal, Chadwick Boseman za Ma Rainey's Matka Bluesa, Anthony Hopkins za Ojca, Gary Oldman za Manka i Steven Yeun za Minari. W wypadku tej kategorii tak naprawdę karty już niejako zostały rozdane. Już raczej wszyscy są co do tego zgodni, że to Chadwick Boseman zostanie pośmiertnie nagrodzony Oscarem za swoją rolę w filmie Ma Rainey's Matka Bluesa. Jest to rola bardzo widowiskowa, bardzo tak naprawdę teatralna, a nie filmowa, ale moim zdaniem to nie będzie w żaden sposób stanowiło ujmy dla tego, co Boseman robi na ekranie, bo jest to występ pełen energii, pełen naprawdę takiego emocjonalnego zaangażowania, skomplikowania. Jest to trudna rola moim zdaniem, żeby ją przełożyć właśnie z takiego języka dramatu na język filmowy, na język bardziej realistyczny i Boseman tutaj naprawdę robi ciekawe rzeczy. Oczywiście jest też ten element związany z tym, że będzie to nagroda pośmiertna, także myślę, że byłaby to taka bardzo okrągła i myślę, że symboliczna decyzja o nagrodzeniu tego aktora. Inna rola, która w tym sezonie mi się bardzo podobała i była po prostu dla mnie absolutnie wiarygodna i nieprzewidywalna, to rola Riza Ahmeda w The Sound of Metal. I jeżeli nie Chadwick Boseman, to ja proponuję właśnie Riza Ahmeda, bo umówmy się, ma tam trudne zadanie do wykonania, jeżeli chodzi o pewne takie ograniczenia aktorskie. Musi grać osobę głuchą.
I jest to też bohater z wieloma przejściami, z pewną taką historią, którą niejako widzimy na jego ciele, ale nie do końca widzimy, nie do końca poznajemy poprzez historię opowiadane na jego temat. Także musimy się tutaj pewnych rzeczy domyślać. A Riz Ahmed po prostu to skomplikowanie tego bohatera i jego jakieś takie emocjonalne zagubienie przedstawia w naprawdę świetny sposób. Także Riz Ahmed bądź Chadwick Boseman to te propozycje, które ja myślę, że przyjąłbym w ciemno i jeżeli jeden z tych dwóch aktorów zostałby nagrodzony, to ja byłbym bardzo content. W kwestii najlepszej roli pierwszoplanowej żeńskiej nominowane zostały takie osoby jak Viola Davis za Ma Rainey's Matka Bluesa, Andra Day za The United States vs. Billie Holiday, Vanessa Kirby za Cząstki kobiety, Frances McDormand za Nomadland i Carey Mulligan za Obiecującą młodą kobietę. Ta kategoria w mojej opinii jest tak naprawdę jedną z najbardziej takich napakowanych w tegorocznym rozdaniu. Ja nie do końca potrafię się określić, kto jest dla mnie tutaj faworytem. Bukmacherzy sugerują, że będzie to Carey Mulligan za główną rolę w Obiecującej młodej kobiecie, ale tak naprawdę równie dobrze mogłaby to być Frances McDormand za Nomadland, czy na przykład Andra Day za film pod tytułem The United States vs. Billie Holiday. Mówię tutaj o tym dlatego, że Andra Day otrzymała Złotego Globa za tę rolę i to było pewne zaskoczenie. Nie możemy też zapominać o Vanessie Kirby za Cząstki kobiety. No naprawdę duży ból głowy. I ja sam, jeżeli miałbym decydować o tym, to myślę, że postawiłbym jednak chyba na faworytkę, czyli na Carey Mulligan, bo dla mnie to, co ona robi w tym filmie, jest naprawdę imponujące i jest też pełne takiej skomplikowanej energii. Dla mnie przedstawianie na ekranie postaci, które w jakiś sposób są właśnie jakoś zawiłe, niejasne dla nas, jest czymś, co w aktorstwie zawsze szukam i wydaje mi się, że Carey Mulligan udaje się to w wyjątkowy sposób pokazać na ekranie. To tyle, jeżeli chodzi o kategorie aktorskie. Już w najbliższych dniach będziemy podsumowywać jeszcze inne kategorie, ponieważ już na dniach dowiemy się, które filmy zostaną ostatecznie nagrodzone. Przypominam, że prowadzimy dalej ankietę, w której pytamy Was o to, które filmy powinny otrzymać Oscara w poszczególnych kategoriach, także bierzcie w niej dalej udział. Zapraszamy do tego.